Hejka, witajcie kunkwaty moje. Zróbcie ze mną grę z kunkwatem. Będzie ona polegać na tym, że kumkwat będzie leciał w dół, a my za pomocą miseczki musimy go złapać. Miseczką będziemy kierować klawiszami A i D, więc lecimy. Ogólnie to tak to wygląda. O nie, nie złapaliśmy. Czy złapaliśmy? Nie wiem. O, chyba nie, niestety. No. Gra jest serii naprawdę bardzo fajna i bardzo prosta, więc polecam zostawić subskrypcję i lajka. Oczywiście napisać w komentarzu, czy Wam takie gry się podobają i czy wolicie shortsy, czy może jednak wolicie właśnie takie filmy. Więc chodźcie ze mną. Na początku to oczywiście szykujemy duszki. Pierwszy jest taki, drugi jest taki. No i jeszcze ustawiamy zmienną dla wszystkich duszków punkty. Więc na początku lecimy z miseczką. Kiedy kliknięto, idź do x0, y minus 150. To jest właśnie nasze położenie miseczki. Ona właśnie będzie gdzieś mniej więcej tutaj się pokazywać. No, mniej więcej coś takiego będzie. No teraz to tak nie ustawię tego, ale no mniej więcej właśnie coś takiego. Następnie znowu, kiedy kliknięto, zawsze, jeżeli, już tutaj szukam tego, jeżeli klawisz D naciśnięty, zmień X o 10. Teraz sobie to możemy zduplikować, dać pod dół, no i jeżeli klawisz A naciśnięty, zmień X o minus 10. Ten skrypt będzie nam odpowiadać za to, że miseczka będzie reagować podczas klikania tych właśnie dokładnych klawiszów. I plus 10 to będzie, kiedy będzie się poruszać w prawo, no i minus 10, kiedy będzie się poruszać w lewo. A sam ruch miseczki powinien wyglądać mniej więcej tak. Teraz przechodzimy na drugiego duszka. No i znowu, kiedy kliknięto, ustaw punkty na 0, to właśnie jest ta nasza zmienna. Potem jest, kiedy kliknięto znowu, zawsze, jeżeli dotyka duszka 1, ukryj, ukryj i zmień punkty o 1. Ten skrypt właśnie będzie odpowiadać za to, że punkty nam będą przybywać, kiedy ten duszek właśnie najedzie na tą miseczkę. Potem, teraz następny. Kiedy kliknięto, zawsze Zawsze, pokaż, idź do, tutaj jest, proszę, idź do i tutaj losuj liczbę od minus 150 do 150. To właśnie będzie odpowiadało za te pojawianie się tego kumkwata w różnych miejscach. Żeby on raz się pojawiał tutaj, raz tutaj, raz tutaj, a raz na przykład tutaj. Tutaj, o. Żeby był zawsze widoczny, ale żeby po prostu trzeba było tą miseczką jeździć w różne strony, a nie, że kumkwat będzie leciał tylko na przykład tutaj. No i teraz, jeżeli punkty, to sobie bierzemy właśnie taki bloczek, są mniejsze niż 2, to leć przez 5 sekund, już, czekajcie, leć przez 5 sekund, no i tutaj pozycja x do pozycja x, no i y minus 50, minus 250. Teraz sobie ten bloczek duplikujemy. No i tutaj dajemy, że ma być równe. A tutaj zmieniamy na 4 sekundy, że po prostu będzie to przyspieszać. No i lecimy tak z tym. Do tego dodajemy, jakby coś tutaj już wszystko tutaj uzupełniłam, do tego dodajemy jeszcze zawsze, ukryj, no i kiedy kliknięto. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Rzeczywiście trochę tych skryptów, kurde, było, ale wydaje mi się, że są warte tego efektu. Gra super śmiga, wszystko elegancko działa, więc bardzo Wam dziękuję za to oglądanie. No i trzymajcie się, kumkwaty. Bye!